Chciałbym powitać wszystkich sympatyków piłki nożnej. W kalendarzu jeszcze zima, ale za oknem mamy wiosenną pogodę. Piłkarską posuchę możemy oficjalnie zakończyć. Pojedynek na szczycie trzeciej ligi podlasko-warmińsko-mazurskiej. Tutaj będzie skupiony wzrok każdego z kibiców piłkarskich. Krew zacznie krążyć szybciej, puls również powinien pójść w górę. Mecz pomiędzy Płomieniem Ełk występującym w biało-niebieskich strojach, a zawodnikami przyjezdnymi ze Startu Działdowo, grającymi w czarno-zielonych trykotach. Pojedynek poprowadzi Grzegorz Kujawa. Zawodnicy z Działdowa obecnie piastują wygodny fotel lidera, na który mają zarówno ochotę gracze z Ełku, którzy przy zwycięstwie wyprzedzą w tabeli graczy ze Startu, zakładając ewentualną porażkę lub zgubienie punktów przez Sokół Ostróda w meczu z Huraganem Morąg. Uścisk dłoni panów Chrzanowskiego Kamila oraz Janusza Stankiewicza po stronie Ełckiego Płomienia. Rozpoczną goście. Pierwsza z sytuacji. Tutaj widzimy, niby wszystko jest pod kontrolą graczy z Ełku, ale spójrz na tę sytuację bardzo dokładnie. Podanie do środka. Cofnięcie piłki do tyłu, ale błąd! I w sytuacji gracz ze Startu Kombet Działdowo, ale górą Adrian Bebłowski w tym pojedynku. Było naprawdę groźnie, oby nic nie stało się dla Adriana w tej sytuacji. Kuśnierz odgrywa do Janusza Stankiewicza i będzie przed dobrą sytuacją Janusz, ale pozycja spalona, czyżby? Za moment się o tym przekonamy. Tu widzimy moment, chwilę podania i raczej nie był na spalonym zawodnik z Ełckiego Płomienia. Ale już w akcji zawodnicy z Kombet Działdowo. Jedna główka, kolejna główka i ręce, ale ręce Adriana Bebłowskiego, które wyjaśniają tę sytuację. Będzie długi wykop Adriana. Tak, w kierunku Łukasza Kuśnierza. Kogo wybierze tym razem Łukasz? Odgrywa do środka, do Jackiewicza. Jak dobrze to znamy, ale Damięcki blokuje strzał bramkostrzelnego zawodnika z Ełckiego Płomienia. Już faul na zawodniku z Ełckiego Płomienia. Za moment Sewak Safarian wykona rzut wolny.
Sewak Safarian, lewa noga, piłka dokręcana. Dośrodkowanie i bardzo groźnie tutaj Kowalko będzie przed sytuacją, będzie bramka! Nie ma! Czy była bramka? Oto jest pytanie. Powtórka, Kowalko uderza i ta piłka na linii wisi, wisi. Jest naprawdę trudno ocenić, czy piłka przekroczyła całą obwodem, czy nie przekroczyła. Jackiewicz odgrywa do środka, a tam fantastycznie z 20 paru metrów oddaje strzał zawodnik z Ełckiego Płomienia. Chłopcze, próbuj tak dalej, bo naprawdę wychodzi to tobie bardzo dobrze. Już w akcji powrotnej gracze ze Startu Kombet Działdowo, którzy byli drużyną dominującą w pierwszej części spotkania. Dośrodkowanie i bardzo efektowna parada Adriana Bebłowskiego. W skali od 1 do 10 oceniam tę obronę na 8. A tutaj zderzenie głową dwóch zawodników. Damięckiego z Stankiewiczem. Tu będzie oddany strzał. Widzimy, karetka zbliża się. Ale skupmy się na wydarzeniach sportowych, które dzieją się na boisku w Ełku. Po stronie Startu Kombet Działdowo przygotowuje się Dąbkowski, lewa noga, ponad 20 metrów bramki strzeżonej przez Adriana Bebłockiego. Czy uda mu się wkręcić rogala takiego, aby był nie do obrony dla ełckiego bramkarza? I strzał ponad murem, ale piłka zbyt szybko opadła i na wysokości odpowiedniej dla bramkarza z Ełku. Sewak Safarian dośrodkowuje i tutaj było, ale bramkarz Dąbrowski Przemysław spisał się na medal w tej sytuacji. Kolejna strata w bloku defensywnym. Tak nie powinni grać zawodnicy przodującego zespołu w trzeciej lidze. Defensywa naprawdę kuleje w ekipie Ełckiego Płomienia. Znów błąd. Odegranie do środka i tu Szypulski w sytuacji pomiędzy nogami obrońcy Sewaka Safariana strzela bramkę. Szypulski 0-1, Start Działdowo w Ełku prowadzi 1-0. Za moment ujrzymy powtórkę tej całej sytuacji startu Kombet Działdowo. Niefortunna obrona Seweka Safariana, ale ten błąd już był zapoczątkowany wcześniej w linii pomocy. Odegranie i fantastycznie Sierzputowski odstrzela w poprzeczkę. Naprawdę groźnie było.
Próba zawodników z Ełckiego Płomienia na wyrównanie. Piłka już poza polem gry. Jackiewicz, Kuśnierz, jak my to dobrze znamy, ale tutaj jeszcze wchodzi Sklarzewski, Sklarzewski, Sklarzewski będzie oddawał strzał, ale z linii pola bramkowego wybija piłkarz ze Startu Kombet Działdowo. Drugą część spotkania Grzegorz Kujawa już gwizdnął. Czy jeszcze nie gwizdnął? W środku stoi Kuśnierz z Jackiewiczem. Już Grzegorz Kujawa gwizdnął, przyżegnał się i rozpoczynamy drugą część spotkania. I znów groźnie pod bramką Ełckiego Płomienia. Mogło być 0-2 dla zawodników ze Startu Kombet Działdowo. Kuśnierz, Kuśnierz, tutaj lekka sztuczka techniczna, odgrywa do Sklarzewskiego. Sklarzewski tutaj obrońca górą. Znów Kuśnierz, ale ewidentny faul zawodnika w polu karnym. To powinien być rzut karny. Widać, jak ciągnął za lewą dłoń Łukasza Kuśnierza zawodnik ze Startu Kombet Działdowo. Już Sewek Safarian wykonuje rzut rożny, ale niedokładnie. Znów Kuśnierz w roli głównej. Kuśnierz i faul na zawodniku z Ełckiego Płomienia Supińskim. I mamy rzut karny w Ełku. Podchodzi do niego Kamil Jackiewicz. I gol Kamila! 20. bramka tego zawodnika w 20 kolejkach. Fantastycznie! Radość tego zawodnika. Wkłada piłkę pod koszulkę. Czyżby narodził mu się syn czy córka? Spróbuję się o to zapytać po meczu samego zawodnika. Wznowienie zawodników ze Startu Kombat Działdowo. Wszystko tu jest niby pod kontrolą zawodników z Ełckiego Płomienia, ale to tylko złudne wrażenie. W akcji zawodnicy ze Startu Działdowo. Szybkie przejście, Rafał Niedźwiecki minięty jak amator. Już odegranie i Hubert Wieczorek uderza tę piłkę, jeszcze dobitka zawodnika ze Startu Działdowo, ale już zaraz za moment zobaczymy po powtórce. Chyba po pierwszym strzale Huberta piłka minęła całym obwodem linię bramkową i to jemu należy zapisać tę bramkę. Zawodnicy z Płomienia chcieli również szybko odpowiedzieć rywalowi, Sklarzewski obok słupka. A była to naprawdę wyborna sytuacja.
Ale tu spójrzmy na tę sytuację. Daniel Kraska, Daniel Kraska, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty i oddaje strzał i mamy bramkę. Fantastyczna bramka zawodnika pozyskanego z Łomży. Jednak Krzysztof Przytuła nie mylił się odnośnie Kraski, który posiada wielki talent do gry. Spójrz na tę sytuację w spokoju. Pierwszy zawodnik minięty, drugi również, trzeci. Wciąż przy piłce Kraska. Sam do końca pociągnął tę sytuację i oddał strzał, nie dając szans dla bramkarza. I mamy remis w Ełku. I znów remis w Ełku, ale kolejny błąd w defensywie Ełckiego Płomienia. Tak grać nie można z liderem u siebie. I tutaj mamy niecodzienną sytuację. Łukasz Kuśnierz schodzi z boiska. Gracz, którym była zainteresowana Olimpia Zambrów oraz przechodził testy w Stomilu Olsztyn, lecz nie udało mu się załapać do podstawowego składu. Nieładne zachowanie Łukasza. Być może to sportowa złość, że musiał opuścić pole gry, ale nie podał dłoni dla swojego kolegi z drużyny. Ale już pod bramką jesteśmy i znów Sklarzewski, tym razem słupek, ale jeszcze oddaje z przewrotki strzał! Jackiewicz bardzo blisko! Przewrotka Kamila i zasłużone brawa na stadionie w Ełku. Ale już sytuacja pod drugą bramką i niepewna obrona zawodnika z Ełku. Nowy też nabytek tej zimy w zespole Ełckiego Płomienia. Ale już kończę z tymi wywodami. Tutaj akcja pod bramką zawodników ze Startu Kombet Działdowo. Harasimowicz do Jackiewicza i bramkę na 3-2. Ełcki Płomień wychodzi na prowadzenie. Dreszczowiec w Ełku. Tak, 21. bramka tego napastnika, którym były zainteresowane również kluby z wyższych lig. Zawodnicy z Ełckiego Płomienia utrzymują się na połowie przeciwnika, co jest mądrym rozwiązaniem. Jeszcze zawodnicy z Ełckiego Płomienia przed szansą. Harasimowicz oddaje strzał z lewej nogi, ale ta piłka się potoczyła, wtoczyła wręcz gdzieś w boczny sektor boiska. Jackiewicz, Jackiewicz, jaką teraz ważną rolę pełni ten zawodnik w tym zespole. I jeszcze oddaje strzał Sklarzewski, ale bramkarz na posterunku. Jedna z ostatnich sytuacji, doliczony czas gry. Start Kombet Działdowo, ostatnia sytuacja tego spotkania, ale nic te. Sędzia Grzegorz Kujawa kończy pojedynek w Ełku 3-2.
Kamilu, jak tobie się grało w dzisiejszym spotkaniu?
Początek był taki trochę chaotyczny, ale ogólnie cieszę się z dwóch bramek, z wygranej 3-2, bo podnieśliśmy się z kolan tak naprawdę. Przegrywaliśmy 1-0, wyrównaliśmy później 2-1, wyrównaliśmy na 2 i 3-2. No cieszy mnie zwycięska bramka, ale najważniejsze, że wygraliśmy mecz z liderem i to naprawdę awans no jest realny.
Zabrałeś piłkę dla Maksyma Myrwy, czy decyzja podjęta przez trenera?
Max wydaje mi się, że właśnie z Działdowem w tamtej rundzie się wyleczył i od tamtej pory podchodzę ja. Tak było, tak trener wyznaczył, podszedłem, zrobiłem swoje i myślę, że wykonałem to dobrze.
A ten znak co oznaczał? Bobas?
No, spodziewamy się z żoną synka i te bramki też chciałem mu dedykować. Już na początku kwietnia się urodzi, także jestem bardzo szczęśliwy. Podwójnie.
<laughs> Także 21. bramka na twoich barkach i cieszymy się bardzo z tego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Rozmawiam z panem Bartłomiejem Koniecko. Bartku, jak oceniasz występ dzisiejszy Płomienia Ełk?
Jak każde pierwsze spotkanie na wiosnę, no, pełno niewiadomych, mecz walki na pewno, dość agresywny, no jedna kontuzja się też taka groźna przydarzyła mojemu zawodnikowi. No, najważniejsze są 3 punkty i to się liczy.
A jakieś informacje dotyczące Janusza?
Jeszcze nie, ale na pewno za chwilę coś będzie wiadomo.
Ustawienie Jackiewicza w środku to był pomysł autorski.
No Jaca na pewno lepiej by radził sobie z przodu, natomiast musieliśmy gdzieś szukać grania z głębi i ten pomysł nam wypalił. Myślę, że dzisiaj wszyscy chłopcy podjęli walkę, bo drużyna z Działdowa naprawdę dużo agresywności w ich grze. Może nie było to jakieś wspaniałe widowisko, całe spotkanie, mecz walki. No i wyszliśmy z tego zwycięsko, z tego się najbardziej cieszę.
Najważniejsze chyba 3 punkty.
Tak, dokładnie. No, mam nadzieję, że w następnym tygodniu, kiedy będziemy grali no, z jakby kandydatem tutaj, wszyscy mówią murowany kandydat przynajmniej do baraży, że tam też zaprezentujemy się dobrze i będziemy walczyć o każde punkty w każdym meczu.
Także widzimy się za tydzień o 18:00 na stadionie w Ostródzie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.